Przed nami kolejna piękna, moim zdaniem najpiękniejsza bajka, bo realizowana przez y, fantastycznych twórców z dużym rozmachem, kolorowa, dowcipna, mądra, niezwykłe odkrycia papugi w naszym nowym Teatrze Lalek. Wybudowaliśmy go. siódmego października była inauguracja działalności przygodami Don Kichota, potem było Przy Przy, potem była bajka Pop. I to się dzieje co kilka dni tak naprawdę, a teraz niezwykłe odkrycia papugi, więc pracujemy ogromnie intensywnie po to, żeby nasze dzieciaczki mogły przyjść, zobaczyć piękną bajkę, a w tym czasie, żeby rodzice mogli ekspoze nowego premiera zobaczyć i być też szczęśliwymi.
Przede wszystkim chcemy obudzić w dzieciach taką indywidualną siłę i chęć do walki o swoje odkrycia, o swoje marzenia, żeby niekoniecznie podążały za tym, co powinny robić i żeby w ogóle unikać tego słowa a, bo powinienem, powinnam, tylko żeby się zastanowić nad tym, czego ja chcę, o czym marzę i, i co chcę w życiu robić. I o tym będzie ten spektakl. W sensie to chcemy przekazać, a o czym będzie, no to nie mogę zdradzić, czy jakie będzie to odkrycie, bo to buduje całą dramaturgię, ale na pewno zabierzemy widzów w pewną podróż, którą poprowadzi papuga tytułowa. Będzie się mierzyła z systemem, który będzie jej na każdym kroku starał się jakby wytłumaczyć, jakby gdzie jest jej miejsce w szeregu, a ona na szczęście nie jest pokorna i będzie walczyła o swoje. Tylko tyle mogę zdradzić, żeby wszystkiego nie opowiadać.
To jest pierwszy raz, kiedy ja tworzę bajkę, więc skupialiśmy się na próbach stolikowych, na psychologii dziecięcej właśnie. Wymienialiśmy się wspólnie doświadczeniami z aktorami. Niektórzy z nich już mają swoje dzieci, więc myślę, że na pewno wymagający widz i chyba chodzi tutaj o to, żeby mm, ubrać w jakąś formę przystępną dla dziecka to całe to przedstawienie, ale żeby przede wszystkim z serca opowiedzieć o najważniejszych rzeczach, żeby to dziecko mogło się utożsamić z główną bohaterką i za nią podążać. I myślę, że wyszło nam to. Na pewno jest tam jakiś dydaktyzm, ale staraliśmy się nie pouczać, a bardziej motywować do tego, żeby odkrywać siebie i dążyć po swoje marzenia po prostu.